Jak co roku wrzesień to miesiąc, podczas którego w całym regionie odbywają się dożynki, czyli święto plonów. W zależności od pogody różnie ze zbiorami bywa. Jedni chwalą, inni narzekają, ale chleba z pewnością wystarczy dla wszystkich. My odwiedziliśmy z kamerą Tuszyn, gdzie w tym roku odbywały się gminne dożynki.
W tej chwili pan starosta Krzysztof Chochol przekazał na ręce pana wójta Marka Chmielewskiego chleb dożynkowy.
Pobłogosław te chleby. Spraw, Panie, aby nie zabrakło nikomu w tym roku pożywienia. Wspomagaj swoją łaską wszystkich, którzy pracowali na roli, a nas naucz dzielić się Twoimi darami z każdym, kto będzie w niedostatku, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Bo wiemy, że następują pewne zmiany atmosferyczne, dość nietypowe dla naszego obszaru, jeżeli chodzi o klimat, więc ten rok był taki, jeżeli chodzi o żniwa, kradziony, jeżeli można użyć takiego słowa. Rolnicy każdą chwilę musieli wykradać. Niestety niektóre ulewne deszcze spowodowały straty, które bezpowrotne i niestety z tych niektórych obszarów zboża nie mamy i nie mamy również oczywiście chleba, ale na szczęście nie dotknęło to nas tak jak w poprzednich latach, gdzie mieliśmy bardzo duże gradobicie, szczególnie na terenie, na którym dzisiaj jesteśmy, więc cieszymy się tym, co zostało zebrane. Dzisiaj trzeba też pamiętać, że rolnicy więcej dostają od państwa, czyli te wszelkiego rodzaju dopłaty i tak dalej. Bardziej ich działalność zależy nie od gminy, a od tego, jak nasze państwo, nasz rząd funkcjonuje w obszarze tutaj naszej Unii Europejskiej. My oczywiście w swoim zakresie, tym co możemy, jak najbardziej współpracujemy. Naszym olbrzymim sukcesem jest na przykład scalenie gruntu w miejscowości Dobrocin, które w sposób znaczący poprawiło gospodarowanie i konkurencję polskiego rolnictwa, a teraz staramy się o takie scalanie w następnych dwóch miejscowościach. Więc to pokazuje, że na co dzień pracujemy na bieżąco i każdy zajmuje się swoimi sprawami na to, na co mamy wpływ.
Tegoroczne plony były bardzo dobre, był dobry urodzaj i dopisała też pogoda rolnikom, dlatego uważam, że dobry rok dla rolników był, chociaż ceny skupów są bardzo słabe, a wręcz tragiczne. Nie wynagradzają tej pracy, którą rolnik wkłada w posianie, zebranie plonu. Myślę, że się nie mamy co patrzeć, nie udało się, tylko udało się dużo rzeczy zrobić i patrzmy do przodu z nadzieją, że będzie dobrze, a nawet lepiej.
Jestem zadowolona z tego, że jak wyjdę na wieś i poproszę ludzi o pomoc, to nigdy nie odmawiają. Że mamy zgraną wieś i mało rolników, bo coraz mniej ludzi obsiewa swoje pola. Nie opłaca się. Trzeba mieć sprzęt, ludzie oddają pola w dzierżawę, żeby móc w ogóle czymkolwiek wyjechać w pole. A większy rolnik ma wszystko i zabiera te mniejsze pola i obsiewa sam.
Rok ten upłynął dla rolników dosyć owocnie. Udało się rolnikom zebrać wszystkie plony już. Cieszą się z pozyskanych plonów. Marzenia moje spełniły się. Jestem zadowolona, ponieważ rok ten Jest dobrym, owocnym rokiem.
No myślę, że bardzo ciężki. Raz, że były klęski żywiołowe, był grad, były mocne wiatry, dwa razy były powodzie, zalewały pola. Teraz nie mają gdzie sprzedać tego zboża. Stoi w domu u wielu osób. Gorzej mają ci mali rolnicy, którzy nie mają suszarni. Według mnie, patrząc z boku, te dopłaty to jest dla nich duży, duży plus. Zwłaszcza dla tych, co mają 200-300 hektarów, czy nawet więcej.
Odkąd sołtysem wsi Tuszyn została Anna Piekarska, zaczęło się coś wreszcie na wiosce dziać. Są organizowane dni dziecka, paczki na Mikołaja w grudniu dla dzieci wszystkich od 2 lat do 12. Organizujemy zawsze festyny w sierpniu pod patronatem Rady Sołeckiej. Postawiliśmy wiatę na boisku, dołożyliśmy się do ogrodzenia boiska.
No były i ulewy, były różne, pogoda nie sprzyjała, no ale jakoś sobie poradzili rolnicy. Jeden lepiej, drugi gorzej, ale poradzili sobie.
Pani poseł Agnieszka Kołacz-Leszczyńska.
Okres wiosenny był bardzo dobry, bo było bardzo dużo deszczy, zboża się ładnie rozwinęły.
Bardzo gorąco witam panią.
Gorzej ze żniwami, bo była ciężka pogoda, dużo deszczy, ale teraz każdy ma
I jeszcze raz proszę o wybaczenie.
A szanowni Państwo, a ja sobie pozwolę szczególnie gorąco przywitać panią prezes Elżbietę Nowakowską-Ackerman, prezesa zarządu.
dobry sprzęt i szybko sobie zebrał zboże. W naszym rejonie, bo w innych rejonach była tam gdzieniegdzie tragedia, co nie?
Dożynki to również możliwość zaprezentowania wielu ciekawych wyrobów kulinarnych, przygotowanych przez gospodynie wiejskie. My tam byliśmy i wszystkiego po trochu spróbowaliśmy. Gratulujemy udanych dożynek, a rolnikom życzymy jeszcze lepszych plonów.